Siemano ludzie, z tej strony szeregowiec kropka p l. Witam was w swoim kolejnym komentarzu po dziewięciodniowej przerwie. Od nagrywania mm, spowodowane to było, hmm, nie okłamując wam, będę z wami szczery, bo jesteście moimi widzami, więc powiem wam szczerze, spowodowane to było moją leniwością, nie chciało mi się. Ale już ten czas niechcenia mi się minął i obiecuję, że teraz powrócimy do stałego nagrywania. Już nie będę zaniedbywał kanału i będziemy jechać dalej. Ale co tu widzimy na tapecie? Czyż to nie jest M W trzy już? Nie, to nie jest M W trzy. M W trzy dał mi w kość i postanowiłem yy, powrócić do Call of Duty Modern Warfare. Warfare. <laughs> Yy, do Call of Duty M W dwa. To jest jedna z nielicznych... Albo nie, powiem wam to za chwilkę, ale najpierw powiem podstawy gameplayu, nie? Yy, używam tutaj Skara z tłumikiem, na drugie P P dwa tysiące. Yy, moje perki to Kieszonkowiec Pro, Moc Obalająca Pro i Pewna Ręka Pro. Yy, Dead Strike to pigułka. Yy, granat uderzeniowy to Semtex. Yy, granat zapasowy to Stan. Yy, Stan, Stan, czyli granat ogłuszający, tak? Yy, będę się troszkę jąkał, ponieważ yy, nie przygotowałem się w ogóle do tego komentarza. Chcę go nagrać jakby tak można powiedzieć pół live, o, tak powiem. Yy, i na, na żywioł. Yy, aha, między jeszcze, yy, w międzyczasie użyłem jeszcze auga z uchwytem i, i stringera, bo musiałem zestrzelić wrogiego choppera. A moje killstreaki to yy, Predator, yy, Harrier i A T sto trzydzieści. Yy, tak, ta mapa, na której teraz gram, to Under... Nie, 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 yy, to jest Rundown. Yy, lubię tą mapkę, całkiem nie jest najgorsza. Yy, ale teraz powiem wam coś o M W dwa. M W dwa to jest właśnie jedna z nielicznych gierek, którą naprawdę, ale to bardzo lubię. Można powiedzieć, że nawet się zakochałem w niej. <laughs> Tak, tak, zakochał się w grze, brawo, baran, idiota. Nie, ale mówiąc szczerze, przegrałem w nią ponad tysiąc godzin. Grałem jeszcze w nią na Alter i Wnecie. Jest to naprawdę ta gra, jedna z nielicznych gier, którą naprawdę, ale to bardzo lubię, która sprawia mi przyjemność. Eee, no tak, dlaczego nie gram w M W trzy? W M W trzy nie gram dlatego, że zdenerwowali mnie ciągle gracze F M G dziewięć Akimbo. Znaczy nie gram, ale nie nagrywam, nie tak często już. Eee, wbiłem tam prestiż e, przy okazji, ale nie gram tam za dużo, bo denerwują mnie ci ludzie z tymi, tymi F M G Akimbo i straszna duża masa kamperów. No ale cóż mogę powiedzieć. A i zapomniałem wam jeszcze jednej rzeczy tutaj uświadomić. Muzyczka w tle to Camo and Krooked feat y, Ayah Marar, y, Cross the, Cross the Line będzie w opisie na pewno.
No. Mm, co tu jeszcze chciałem powiedzieć? E, tak, było to spowo- moje niegranie, wracając do tematu w M W trzy, e, było właśnie spowodowane kamperstwem i F akimbostwem. Tam do snajperów nic nie mam. Nie ma, nie ma ich aż tak pełno, tuberów też tak nie ma pełno. Ale jakoś tak lipa, powiem wam szczerze. No dobra, yy, dzisiaj chciałem wam polecić, tak, chciałem wam polecić yy, Puchacza, Puchaczyczy, czyli Bartka, bo on mówił, żeby mówić teraz na niego Bartek. Yy, jest to też komentator yy, Call of Duty. Yy, już się dorobił ostatnio sto widzów i zapraszam naprawdę do subskrybowania go. Yy, polecam was te, wam też Kierepa, pewnie go znacie, ale co tu może, mogę dużo powiedzieć. Zhakowali mu konto. Mm, zhakowali mu konto i bardzo, ale to bardzo zapraszam do subskrypcji jego kanału. Jest to dobry komentator też. I to niestety zhakowali mu kanał i coś tu mogę powiedzieć. Uważajcie na keyloggery, tak. E, polecam te, <laughs> polecam, polecam i pozdrawiam też Ptaka z klanu W A T, Ptaku siedemnaście siedemnaście, też polecam tego, też jest komentatorem. No. Mm, tak, y, co, mam do was jakieś pytanie, jak tam po Sylwestrze, że możecie mi coś opowiedzieć, opowiecie? Dobra, y, ale jeszcze wracając do swojego ostatniego fi-, wrzuconego filmiku, mm, tam było z Army. Y, ostatnio grałem z kumplami w Army właśnie i z paroma graczami z inter-, y, właśnie z moimi widzami w Army i powiem wam, całkiem nie, nieźle ta kooperacja wyszła, dlatego po-, zachęcam was do pobierania tej gry i zagrania po prostu ze mną. Może coś się nagra razem. A, niespodzie-, spotkała mnie niespodzianka, bo mam <laughs> Counter Strike'a Source'a, nie wiem skąd, nie wiem jak. Dziękuję tej osobie, która mi go wysłała. E, coś tam umiem jeszcze grać, ale sporo wyszedłem z sprawy. Jak chcesz, to możemy, jak chcecie, to możemy zagrać. E, tak. Coś powiem teraz o hejterstwie. E, aha, tu jeszcze jedno, sorry, zaraz powiem. Mm, zmieniła się właśnie nutka przed chwilą. E, muzyka to... E, teraz ta, ta nutka, co leci, to Zjednoczony Ursynów, e, Biały Orzeł. Tak, ale powiem wam coś teraz o hejterstwie. Nie lubię bardzo hejterstwa. Nie toleruję w ogóle <laughs> hejterów i mam ich głęboko... No. E, ostatnio jakiś, nie wiem, pan, który się podał za Bóg wie jakiego, że jestem dzieckiem i takie różne rzeczy, a sam ma jedenaście lat, nie? I Zaczął rozpisywać ludziom różne głupoty na internecie, że obgaduje ich i w ogóle takie jakieś dziwne rzeczy. Ostatnio y, właśnie jak oglądałem y, gro, gro, live Groma, to był tam Radek z dziewięćset trzydzieści i coś był na mnie cięty, nie wiedziałem dlaczego. Okazało się, że właśnie ten, ten jeden hater, z którym nie chciałem nagrać, ponieważ hejtował, kloł, w ogóle szkoda gadać, zaczął rozpisywać dziwne rzeczy, że obgadywałem Radexa i takie różne. Powiem wam jedno, jeżeli ktoś wam takie rzeczy gada, to jest jeden wielki bullshit. Ja nikogo nie obgaduję, ani o nikim złych rzeczy nie mówię. Mam taką zasadę. O nikim nic złego się nie mówi. Tak. Jeżeli mam jakieś bunty, to mówię to wprost. Yy, aha, i mam jeszcze powiedzieć coś do, o Battlefieldzie trójce. Moim zdaniem expienie w Battlefieldzie trójce <coughs> jest tak niedopracowane, że to jest szok. <coughs> Sorki, moi, e, moi ludzie potrafią wybijać w B F-ie e, exp w chwilę. E, ale to już mecz dobiega końca, siedem tysięcy punktów. Wygraliśmy tutaj ładnie. Moje staty to trzydzieści trzy kile, dwie asysty, sześć zgonów. A z expieniem chodzi to, że serwery są niedopracowane, wystarczą dwie osoby na serwerze, żeby expić. Dobra, na razie, trzymajcie się, cześć, pozdro ludzie, do następnego.